Dzień dobry Państwu. Dziś pokażę Wam, jak zakłamaną postacią jest Rafał Trzaskowski na przykładzie jego wywiadu sprzed 5 lat, gdy nie musiał na potrzeby kampanii prezydenckiej zmieniać swojego wizerunku. Zapewne słyszeliście już, jak w ostatnich tygodniach Trzaskowski nagle zaczął być dumny z nieżyjącego prezydenta Lecha Kaczyńskiego.
Miał rację. Tak, jak prezydent Kaczyński był w Gruzji, w Tbilisi, wtedy z innymi prezydentami, jak Rosja zaatakowała, to byłem z niego dumny. Umiem to.
No to teraz zobaczcie Państwo krótki fragment jego wywiadu z kwietnia 2020 roku. Redaktor Robert Mazurek pytał go wówczas, kiedy powstanie w stolicy ulica Lecha Kaczyńskiego.
Panie prezydencie, rok po śmierci Pawła Adamowicza doczekał on się alejki w Warszawie. 10 lat po śmierci Lecha Kaczyńskiego, prezydenta Warszawy i prezydenta Rzeczpospolitej, nie ma wciąż jego ulicy. To tak ma być?
Tak ma być. Do wyborów. Ponieważ ja powiedziałem wielokrotnie, że nie zgłoszę tego typu propozycji.
Zawsze są jakieś wybory, panie prezydencie.
Nie, panie redaktorze, ja powiedziałem po wyborach prezydenckich, jak skończy się maraton wyborczy, to ja zgłoszę taką propozycję.
Tak. Ale
No i to jest, drodzy Państwo, prawdomówność Trzaskowskiego i polityków Platformy. Od tego wywiadu minęło równo 5 lat, a ulicy jak nie było, tak nie ma. Jak zatem Polacy mają wierzyć w cokolwiek Trzaskowskiemu, skoro wykazanie jego kłamstw zajmuje mniej niż 2 minuty? Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Czekam na wasze opinie. Proszę także o pozostawienie pod filmem reakcji, subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Do usłyszenia ponownie.